siódmego listopada weszły w życie nowe przepisy dotyczące kontroli drogowych. Od teraz interweniujące radiowozy policyjne będą mogły parkować w dowolnym miejscu. Oczywiście pod warunkiem, że nie zagrażają one bezpieczeństwu ruchu drogowego. Rozporządzenie wprowadza także więcej możliwości wpuszczenia kierowcy kontrolowanego pojazdu do radiowozu. Policjant ma prawo na to zezwolić na przykład, kiedy opłata za mandat będzie odbywać się za pomocą karty płatniczej. Ponadto w czasie tak zwanych szybkich testów trzeźwości funkcjonariusz w mundurze nie musi się legitymować każdemu kierowcy. Zmiany regulują także kwestię zrywania plomb w celu kontroli przewożonych odpadów. W razie wątpliwości co do ładunku policjantowi wolno zerwać zabezpieczenie. Doprecyzowano również przepisy dotyczące nakładania mandatu w wysokości do pięciuset złotych za niestosowanie się do poleceń funkcjonariusza. Przypominamy, że pierwszego stycznia wejdzie w życie kolejna nowość. Od nowego roku kierowca musi pozwolić policjantowi sprawdzić stan licznika.